Od doktor do dyrektor Maria Jones. Administracja Bezpieczeństwa Zapisów i Informacji. Temat: rewizja pliku S C P zero siedemdziesiąt sześć. Muszę oficjalnie sprzeciwić się propozycji zrewidowania informacji o specjalnych czynnościach przechowawczych dla S C P zero siedemdziesiąt sześć. Wiem, że cenzurować wszystkie ważne informacje twierdzi, że to poważne ryzyko względem bezpieczeństwa. Ale oboje wiemy, że wielkie szychy starają się zwyczajnie pozamiatać po swoim największym i najbardziej żenującym bałaganie. Omega siedem istniała. Ludzie zginęli, ponieważ nawaliliście i nie możecie tego teraz zmienić, bez względu na to, jak usilnie będziecie się starać to ukryć. Na Boga! Ludzie, którzy go strzegą, zasługują na informację, czym jest i co zrobił. Co my zrobiliśmy. Muszą wiedzieć, jak nawaliliśmy, żeby nie popełnili naszych błędów. Identyfikator podmiotu S C P zero siedemdziesiąt sześć. Klasa podmiotu Kiter. Specjalne czynności przechowawcze. Strefa przechowawcza dwadzieścia pięć B zlokalizowana jest na głębokości dwustu metrów pod poziomem morza. Została wydrążona w solidnym podłożu sejsmicznie stabilnego obszaru. Wyłączny dostęp do placówki przechowawczej to szyb windy zamykany co pięćdziesiąt metrów w kierunku pionowym. Zamknięcia pokryte są osłoną o grubości dwudziestu centymetrów. Kiedy szyb nie jest używany, należy zalewać go wodą morską. Na strefę przechowawczą dwadzieścia pięć B składają się następujące elementy. Zewnętrzny posterunek ochrony mający przeciwdziałać zagrożeniom zewnętrznym. Ochronę stanowi tutaj personel przeszkolony w zakresie walki w bliskim dystansie i taktykach przeciwdziałania wtargnięciom. Rejon administracyjny i wspomagający R A F, na który składają się placówki wspomagające oraz kwatery mieszkalne przeznaczone pod użytek pracowników strefy. Główna przestrzeń przechowawcza G P P, składająca się z sześcianu o krawędzi długości siedmiu metrów, pokrytego półtorametrową, wzmocnioną osłoną tytanową.
G P P została zaprojektowana z myślą o umożliwieniu jej swobodnego zalewania i osuszania. Kiedy nie jest używana, należy zalewać ją wodą morską. stupięćdziesięciometrowy korytarz śmierci, który stanowi jedyne połączenie G P P i R A F, w tym systemów wody, mocy, drenażu i wentylacji. Ściany i podłoga korytarzu wzmocnione są w podobny sposób jak G P P. Ponadto zainstalowano w nich elektryczny system odstraszający, mogący porazić obiekt prądem o napięciu dwudziestu tysięcy voltów. Posterunek ochrony zlokalizowany przy wejściu do korytarza śmierci zawsze musi być patrolowany przez co najmniej trzech uzbrojonych strażników. Wyposażenie strażników musi zawierać, ale nie tylko, przynajmniej jeden systemu C I F na przymocowanym aparacie namierzającym, mogącym swobodnie monitorować cały korytarz. Przedmiot musi posiadać plexiglasową szybkę, co ochroni operatora od broni miotanej. W razie pełnego uszkodzenia przechowalni wszyscy pracownicy w placówce muszą natychmiast udać się do najbliższego posterunku ochronnego w celu pobrania broni i zbroi. Personel będzie stosował się do pierwszego warunku alarmowego aż do momentu potwierdzenia neutralizacji S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa. Jeżeli dziewięćdziesiąt minut od ogłoszenia pełnego uszkodzenia procedura nie zostanie anulowana przez pracownika z upoważnieniem poziomu czwartego lub wyższego, uruchomione zostaną środki ostateczne, co oznacza zalanie całej placówki wodą morską. Dostęp do strefy zostanie odcięty na co najmniej dwadzieścia cztery godziny, po których będzie można przeprowadzić próbę odzyskania podmiotu. Okoliczności takie będą wymagać poświęcenia wszystkich obecnych w placówce pracowników. Opis. S C P zero siedemdziesiąt sześć składa się z dwóch elementów: kamiennego sześcianu S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden i bytu humanoidalnego S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa, który zamknięty jest w sześcianie. S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden to sześcian o krawędzi długości trzech metrów, wykonany z metamorficznego kamienia o czarnych plamach. Powierzchnie zewnętrzne i wewnętrzne S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden pokryte są głęboko wyrytymi wzorami, których nie można powiązać z żadną znaną cywilizacją.
Analiza izotopowa wykazała, iż obiekt liczy około dziesięć tysięcy lat. Po jednej stronie artefaktu znajdują się drzwi, zamknięte zamkiem o szerokości pół metra, otoczonym dwudziestoma mniejszymi zamkami w okrężnej aranżacji. Jak dotąd nie odnaleziono żadnych kluczy do tych zamków, przez co niemożliwe jest otworzenie drzwi, kiedy zostają zamknięte. Wewnętrzna temperatura obiektu wynosi około dziewięćdziesiąt trzy kelwiny i w żaden sposób nie może zostać zmieniona, ani wewnętrznie, ani zewnętrznie. W centrum pomieszczenia wewnątrz znajduje się wysoka na dwa przecinek trzynaście metra kamienna trumna, stabilizowana i zamknięta kilkoma łańcuchami z nieznanego materiału oraz nierozpoznanego wykonania. Łańcuchy przyczepione są do wewnętrznych rogów S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden. S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa to szczupły, semicki mężczyzna mający ponad dwadzieścia pięć lat. Włosy obiektu są czarne, oczy szare, a barwa skóry oliwkowa. Obiekt mierzy jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć metra wysokości i waży osiemdziesiąt jeden przecinek sześćdziesiąt pięć kilograma. Na ciele elementu znajduje się wiele tatuaży przedstawiających ikonografię okultystyczną i związaną z naukami tajemnymi, najczęściej w formie spoglądających na obserwatora demonicznych twarzy. Tatuaże są zarówno subtelne, jak i wyraźnie ostentacyjne. Kiedy obiekt pozostaje zamknięty wewnątrz S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden, technicznie jest martwy. S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa okazjonalnie się z tego stanu wybudza, wręcz reanimuje wszystkie procesy witalne potrzebne do poprawnego funkcjonowania istoty ludzkiej. Podmiot następnie stara się opuścić S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden. Jeżeli próba się powiedzie, obiekt wejdzie w stan transu i będzie szukał najbliższego człowieka, zupełnie ignorując inne żyjące istoty. Po wejściu w kontakt z żywym człowiekiem, S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa osiągnie stan furii i będzie starał się zabić wszystkich napotkanych ludzi. Do dzisiaj jedynie zgon podmiotu okazał się efektywny na tyle, by furię tę okiełznać. Terminacja S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa jest zazwyczaj problematyczna z powodu jego nadzwyczajnych właściwości fizycznych.
Obiekt posiada nadludzką siłę i szybkość, a pomimo swojej śmiertelności jest w stanie ignorować ból i szok. Obiekt nie cofa się nawet po urazach, które ciężko zraniłyby normalne osoby. Wcześniejsze doświadczenia z obiektem ujawniły jego następujące umiejętności. Lista częściowa. Przedzieranie się przez drzwi bezpieczeństwa ze zbrojeniowej stali w ciągu czterech minut nieprzerwanych ataków. Pokonanie dystansu ponad sześćdziesięciu czterech metrów w czasie poniżej trzech sekund. Możliwości biologiczne przyjęcia wielu pocisków B M G kalibru pięćdziesiąt w głowę i kontynuowanie zabijania przez następną minutę, pomimo obszernego uszkodzenia móżdżka. Zbijanie nadlatujących pocisków pistoletowych i z karabinów szturmowych przy użyciu stalowego zbrojenia. Przeżycie ponad jednej godziny pomimo braku dopływu powietrza. Po tym czasie dochodziło do uduszenia. Niezwykła umiejętność S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa to umiejętność materializowania broni z ostrzem. Studiowanie materiału wideo w wolnym tempie ujawniło, że ostrza są wyciągane z miniaturowej szpary wymiarowej, nazwanej niewielką czasoprzestrzenną dziurą. Nie wiadomo, dokąd portal prowadzi, ani w jaki sposób S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa jest w stanie otwierać te szpary. Ujęcia wyżej wymienionych ostrzy wskazują, iż bronie wykonane są z zupełnie nieodbijającego światła, czarnego materiału, który widoczny jest jako czarna pustka. Jako że ostrza znikają natychmiast po zestawieniu ich przez obiekt, dotychczas niemożliwe było przeprowadzenie jakiejkolwiek analizy strukturalnej przedmiotów. S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa zdołano efektywnie uśmiercić kilka razy, używając różnych metod. Nieprzerwane ostrzeliwanie kilkoma karabinami maszynowymi ciężkiego kalibru. Uduszenie. Zmiażdżenie trzynasto przecinek sześciotonową częścią systemu windowego używanego do transportowania S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden. Kremacja przy użyciu granatu termatowego T H trzy, umieszczonego bezpośrednio wewnątrz otwartej jamy klatki piersiowej S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa. Podczas najgorszego jak dotąd uszkodzenia przechowalni, strefa przechowawcza dwadzieścia pięć, w której poprzednio umieszczono S C P zero siedemdziesiąt sześć, została zniszczona po konieczności detonacji lokalnego ładunku jądrowego jako ostatniej deski ratunku przed uciekającym S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa.
Rezultatem było całkowite zniszczenie placówki oraz wszystkich przebywających w niej pracowników. S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden przetrwał. Po zgonie szczątki S C P zero siedemdziesiąt sześć bardzo szybko ulegną rozkładowi, który zakończy się momentem obrócenia ich w pył. S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden i trumna wewnątrz zamkną się z wielkim impetem, a mechanizmy zamków zaczną się odkręcać, aż w końcu wszystko zostanie zamknięte. Nastąpi wtedy regeneracja S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa w trumnie, a proces ten będzie trwał od sześciu godzin do dwudziestu pięciu lat. Dodatek. S C P zero siedemdziesiąt sześć został znaleziony w, w Mongolii w roku tysiąc osiemset. Odkrycia dokonali angielscy archeologowie. Wszyscy członkowie ekspedycji zostali następnie zabici w podróży powrotnej. S C P zero siedemdziesiąt sześć został pozyskany ze statku przez społeczność, jedna z organizacji, które w przyszłości połączono z nowoczesną globalną koalicję okultystyczną i umieszczony w ich wewnętrznym sanktuarium. S C P zero siedemdziesiąt sześć pozostał w zamknięciu przez dopóki S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa się nie obudził i nie uciekł, co nastąpiło dnia roku. Nieznany jest powód otwarcia S C P zero siedemdziesiąt sześć, jednakże w tym właśnie czasie zagubiono klucze do zewnętrznej powłoki. Polowanie na obiekt trwało trzy lata i pościg zakończył się, kiedy S C P zero siedemdziesiąt sześć dwa został obezwładniony przez, co skutkowało jego regeneracją wewnątrz artefaktu S C P zero siedemdziesiąt sześć jeden. Podmiot został następnie pozyskany i zabezpieczony przez agentów Fundacji S C P. Obiekt był zamknięty przez trzy kolejne lata. Ciągle znajdował się on pod nadzorem i był uśmiercany po każdym wybudzeniu. Sporadycznie uciekał przez niewielki okres. Powodem takich incydentów były głównie ataki innych organizacji. W związku z nimi zgony pracowników fundacji nalicza się w liczbie. Po ostatnim incydencie zaimplementowano aktualne procedury stosowane wobec obiektu. Są aktualizowane wraz z rozwojem standardów technologicznych.